Get ready!
Dzisiaj żegnamy rok 2022, dlatego to dobry moment na moją coroczną topkę ogranych gier. Tym razem o wiele skromniejszą, bo nie grałem w tyle gier, ile w poprzednim roku i wyjątkowo mało premier mnie skusiło. I zanim zaczniemy, przypomnę zasady, że na liście pojawiają się ograne po raz pierwszy przeze mnie tytuły w mijającym roku, niekoniecznie wydane w 2022. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na mojego Twitcha, gdzie streamuję we wtorki, środy i czwartki o 18:30. Link znajdziecie w opisie. A teraz czas na listę. Miło jest zobaczyć bohaterów League of Legends w grze fabularnej. Lore Runeterry jest interesujący i fajnie, że Riot rozwija go nie tylko przez swoją grę MOBA. Ruined King zabiera nas do Bilgewater, miasta rządzonego przez Miss Fortune, która zmierzyć się musi z planami odzyskania władzy przez Gangplanka. Konflikt zaogniony jest jeszcze z powodów osobistych, bo poprzedni władca Bilgewater zabił matkę kapitan Fortune. W tle tych wydarzeń nadciąga katastrofa zwana Harrowing, podczas której nieumarłe istoty z Wyspy Cienia zaatakują pirackie miasto. Miss Fortune wraz z innymi postaciami jak Illaoi, Braum, Yasuo, Pyke oraz Ahri łączą siły, by powstrzymać Harrowing. Każdy bohater ma swoje własne powody, by znaleźć się na Wyspach Cienia, co prowadzi do dosyć ciekawych relacji między postaciami. Ruined King reprezentuje gatunek RPG z systemem turowej walki opierającym się o nakładanie różnych nieprzyjemnych statusów na wroga. To zmusza do myślenia i ostrożnego planowania ruchów. Całość podsycona jest środowiskowymi zagadkami logicznymi powiązanymi z eksploracją świata gry. Tytuł zachowany jest w stylistyce Lola i całkiem ładnie prezentuje się kreska w cutscenkach. Szkoda tylko, że są one dosyć statyczne. Świat Runeterry ma potencjał na opowiadanie fajnych historii, co zresztą widzieliśmy w serialu Arcane. Dlatego z ciekawością będę obserwował kolejne projekty z tego uniwersum. Jednak jeśli ktoś nie jest nim zainteresowany, ani nie lubi League of Legends, to nie znajdzie tutaj dużo dla siebie. AI The Somnium Files Nirvana Initiative jest tytułem dla fanów zagadek kryminalnych. To visual novel połączona z grą logiczną. Trzeba jednak pamiętać, że ten tytuł jest mocno japoński, co nie każdemu przypadnie do gustu, bo potrafi być w tym samym momencie dziwnie, cringe'owo i zabawnie. W drugiej części Somnium Files wcielimy się w dwójkę detektywów jednostki Abyss, których wspierają przedstawicielki sztucznych inteligencji nazywanej Eyeball, Aiba oraz Tama. Badają oni sprawę tajemniczego terrora, który zostawia ciała swoich ofiar idealnie przepołowione.
Co jeszcze dodaje tajemnicy to fakt, że dwie połówki tego samego ciała zostają znalezione w odstępie 6 lat, a badania w obu przypadkach wskazują czas zgonu na kilka godzin przed odnalezieniem zwłok. Zagadka w grze jest intrygująca. Duża część czasu rozgrywka to typowa visual novel, w której rozmawiamy z postaciami, które swoją drogą są ciekawiej zarysowane niż w poprzedniku. Logiczna część zabawy rozgrywa się głównie w Somnium, czyli w podświadomości osób, z których chcemy wyciągnąć ważne informacje. Przebywać w nich możemy limitowaną ilość czasu, dlatego istotnym elementem zabawy jest odpowiednie dobieranie wykonywanych czynności, by zdążyć, zanim zegar pokaże 0. Na plus zaliczyć trzeba różnorodność Somnium. Te są naprawdę ciekawe i pomysłowe. Więcej o grze usłyszeć możecie z mojej recenzji, link w opisie. Fire Emblem Warriors Three Hopes odchodzi od strategii turowej na rzecz gatunku Musou. To zachowujący ducha serii spin-off oparty o świat znany z Three Houses. W Trzech Nadziejach poznajemy alternatywną historię kontynentu Fodlan. Niestety narracja jest dosyć prosta i głównie skupia się na wojnie. Bardzo mało się w niej dzieje coś innego niż ciągłe bitwy, a i sam finał mnie zawiódł. Na szczęście wszystko inne gra robi bardzo dobrze. Rozgrywka jest dynamiczna i satysfakcjonująca dzięki wielu efektownym atakom. Choć gra stawia większy nacisk na akcję, to nie zabrakło elementów taktycznych, bo wydawać możemy swoim towarzyszom polecenia, kogo mają zaatakować, czy jakiego punktu na mapie bronić. Nie zabrakło też naturalnie interakcji z postaciami pobocznymi. Tak samo jak w poprzedniku możemy budować więzi, co nagradza nas bonusami w walce i specjalnymi scenkami. Fani serii się odnajdą ze względu na wiele charakterystycznych elementów, a miłośnicy gatunku mają szansę się dobrze bawić. Choć osobiście polecałbym bardziej zagrać we Three Houses. Więcej o grze w moim podglądzie, który przygotowałem dla RNU. Do growych Avengersów podchodziłem z dużym dystansem ze względu na dosyć kiepskie opinie, jakie do mnie docierały. Dlatego nie spodziewałem się jakiejś rewelacyjnej rozgrywki, a bardziej liczyłem na podobne wrażenia jak podczas oglądania filmów Marvela. I właśnie to od tej gry dostałem. Nawet wyjątkowo przypasował mi polski dubbing, który nadawał takiego kreskówkowego klimatu. Przerywniki filmowe oglądałem z dużą przyjemnością, bo zachowano ten głupkowaty, superbohaterski humor oparty o dialogi między postaciami i rzucanie one-linerów.
Gdzie są inni Inhumans? Dlaczego nie walczą o swoje? Widziałam symbole ruchu oporu,
Sama rozgrywka polega głównie na walce i może nie jest ona na poziomie Batmanowej serii Arkham czy ostatnich Spider-Manów, ale gra się przyjemnie. Do dyspozycji jest wielu bohaterów i każdy posiada unikatowe dla siebie umiejętności, przez co każdy oferuje inne doznania podczas zabawy. Multiplayera w ogóle nie próbowałem i jako grę singlową mogę Marvel's Avengers ocenić pozytywnie. Scarlet Nexus urzekł mnie przede wszystkim swoim systemem walki, który jest mega efektowny i dostarcza tonę frajdy. Dynamiczne potyczki połączone z ciekawymi umiejętnościami i możliwością ciskania niemal wszystkim we wrogów, od kontenerów po autobusy, to przepis na dobrą zabawę. Historię śledzić można z perspektywy dwóch postaci, gdzie każda ma dla siebie unikatowe wątki, więc jesteśmy zachęcani do ponownego przejścia gry. Choć sama historia nie jest jakoś rewelacyjna, to warto do niej podejść jak do filmów akcji. Spoko, że jest. Nawet coś tam się dzieje, czasem głupiego, czasem ciekawego, ale najważniejsza jest akcja. Na pewno gra zyskuje dzięki ciekawie zarysowanym postaciom, które idzie polubić i z którymi można budować relacje. Szkoda tylko, że w grze jest mało cutscenek, a większość wydarzeń jest przedstawiona w formie komiksowych paneli. Wygląda to strasznie tanio. W przeciwieństwie do oprawy graficznej, która bardzo przypadła mi do gustu. Mangowa stylistyka ma tu swój własny charakter, otoczenie jest śliczne, a projekty postaci są fajne. Więcej o Scarlet Nexus dowiedzieć się możecie z mojego materiału na kanale. Seria Pokémon doczekała się w końcu wielkiej zmiany. Twórcy postanowili zmienić formułę, która od ponad ćwierć wieku napędza serię. Jest to krok w bardzo dobrą stronę, bo legenda Arceusa to jedna z najlepszych odsłon tej marki od wielu lat. Pokémony jeszcze nigdy nie oferowały takiej swobody podczas zabawy. Teraz kieszonkowe stworki możemy łapać nie tylko w trakcie walki, ale również zakradać się do nich po cichu i obrzucać pokebolami poza bitwą. Same potyczki są też bardziej dynamiczne. Pokemony mają więcej animacji i my sami możemy się poruszać po polu walki. Historia przenosi nas w czasie do początku współżycia ludzi z Pokemonami, a naszym głównym zadaniem jest badanie stworków poprzez uzupełnienie Pokédexa. Teraz, aby zdobyć wpis konkretnego gatunku, nie wystarczy złapać jego przedstawiciela, ale wykonać też trzeba kilka związanych z nim zadań, co niestety zmusza nas do pewnej powtarzalności wykonywanych czynności. Klimat przeszłości świata Pokémon jest świetnie odwzorowany i Game Freak zadbał o wiele detali i smaczków dla fanów. Szkoda tylko, że grafika sprawia wrażenie niedokończonego produktu. W każdym razie otrzymaliśmy bardzo miodną grę z wielkim potencjałem do wykorzystania w przyszłości. Ekscytuje mnie myśl, co może z tego wyjść, jeśli kieszonkowe stworki będą dalej podążały za tymi zmianami. A o samej grze dowiedzieć się możecie więcej z mojego materiału.
Dosyć późno wsiadłem do pociągu zwanego boomer shooterami, ale od razu dostałem miejsce w pierwszej klasie, bo Forgive Me Father jest dokładnie takie, jakbym wyobrażał sobie klasyczne FPS-y w dzisiejszych czasach. Szybka rozgrywka, gdzie ciągle trzeba pozostawać w ruchu, a nie chować się za osłonami, aby przywrócić sobie zdrowie, sprawia, że czuję się jak w domu. Rozwalanie inspirowanych prozą Lovecrafta monstrów jest piekielnie satysfakcjonujące. Wszystko to jest podane w ślicznej komiksowej otoczce i doprawione dającą dodatkowego kopa świetną muzyką. Fani retro shooterów powinni koniecznie sprawdzić. Na początku będę z wami szczery. Pokémon Violet i Scarlet nie zasługują na tak wysokie miejsce w tym plebiscycie. Jest to gra niedokończona, pełna błędów i technicznie zrobiona na odpierdol. Jednak mimo tego czerpałem ogromną radochę, przeżywając kolejną przygodę w świecie kieszonkowych stworków. I to właśnie ze względu na tę frajdę umieszczam grę tak wysoko. Ale jestem wewnętrznie rozdarty. Jakość gry jest bardzo niska, choć projekt rozgrywki jest świetny i ma w sobie wiele genialnych pomysłów. Dostaliśmy otwarty świat, gdzie udać się od początku możemy w dowolną stronę. Jest to jednak nieco złudne, bo w grze nie ma skalowania poziomów i region Paldea podzielony jest na sektory, które lepiej zwiedzać z odpowiednimi levelami naszych stworków. Kolejna nowość, trzy różne wątki fabularne, również jest naciągana, bo wszystko musimy ze sobą przeplatać. Ale za to finał jest naprawdę fajny i mega mi się podobał. Po raz pierwszy wprowadzono tryb kooperacji, ale jest on bardzo ubogi, bo i tak każdy gracz tak naprawdę gra sam sobie i jest bardzo mało interakcji między nimi. W przeciwieństwie do powracających rajdów. Tak jak mówiłem przy Arceusie, że w otwartym świecie jest potencjał, to Scarlet i Violet nie wykorzystuje go jeszcze w pełni, ale to krok w dobrą stronę. I powtórzę też słowa z mojej recenzji. Programowaniem musi zająć się inny producent, a Game Freak powinien skupić się wyłącznie na projektowaniu rozgrywki. Ghostwire Tokyo nie jest może oryginalną grą pod względem gameplayu, ale budowania klimatu mogą się uczyć od niego najlepsi. Tytuł wypełniony jest japońskim folklorem, który tworzy niespotykaną nigdzie indziej atmosferę. Wcielamy się w Akito Izukiego, jedynego ocalałego z mgły, która pochłonęła wszystkich ludzi w tokijskiej dzielnicy Shibuya. Teraz to miejsce wypełnione jest przybyszami, którzy polują na ludzkie dusze. Bohater jest w stanie z nimi walczyć dzięki KK, tajemniczemu mężczyźnie, który opętał ciało Akito i jest źródłem tak zwanego eterycznego tkania, które zadaje obrażenia przybyszom. System walki nie jest specjalnie złożony, a szkoda, bo czuć w tym potencjał. Jednak potyczki szybko robią się monotonne. Sam wątek główny też nie jest długi, ale czas spędzony z grą wydłuża eksploracja Shibuyi.
I warto to robić, bo to najlepsze, co gra ma do zaoferowania. Zadania poboczne są interesujące i opowiadają historie związane z japońską mitologią. Pełno tu duchów, demonów czy yokai. Choć udostępniony obszar gry nie jest duży w porównaniu do innych open worldów, to wypełniony jest on pod korek zawartością, która nierzadko potrafi wywołać nawet ciarki. Fani tego typu klimatów powinni udać się na tę wirtualną wycieczkę po Tokio. Więcej o grze możecie się dowiedzieć z mojej recenzji na ArenaU. Jestem zaskoczony, że taka perełka jak 13 Sentinels Aegis Rim ukrywała się przede mną przez tyle czasu. Produkcja studia Vanillaware miesza ze sobą grę taktyczną, gdzie sterujemy mechami, z fascynującą visual novelką ubraną w formę gry przygodowej. W połowie lat 80. Japonię atakują wielkie mechaniczne potwory nazywane kaiju. W obliczu zagrożenia ludzkość jest bezbronna, a jedyną jej nadzieją jest grupa 13 nastolatków, którzy mogą pilotować tytułowe Sentinele, czyli wielkie roboty zdolne walczyć z zagrożeniem. Choć opis fabuły brzmi jak typowe anime z mechami, to uwierzcie mi, że historia to najmocniejszy punkt gry. Wciąga ona praktycznie od samego początku. W dodatku prowadzona jest w taki sposób, że intryguje, podając nam fragmenty, które musimy sami poukładać w całość. A wątków jest dużo, bo historię poznajemy z perspektywy każdego z 13 pilotów. System pseudoturowej walki jest sympatyczny, ale nie oferuje nic, czego nie znalibyśmy z innych przedstawicieli gatunku. Nie brakuje też elementów RPG, pozwalających nam ulepszać nasze maszyny. Trzynastka Sentineli robi też wrażenie pod względem oprawy graficznej. Zarówno tła, jak i projekty postaci są przepiękne i bogate w animacje. To tytuł, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył i polecam dać mu szansę, bo wierzę, że też pozytywnie się zaskoczycie. A jak chcecie usłyszeć coś więcej o tej grze, to zachęcam do obejrzenia mojego materiału o niej. Disco Elysium urzekło mnie pomysłem, aby połączyć przygodówkę z RPG.
Oh, it's you again. Are you looking for a die?
Gra oferuje niepowtarzalny, ponury klimat miasta po rewolucji politycznej, które rozdzielane jest przez strajki robotnicze.
We're inside the chimney of an old central furnace. Strange, I know.
Przyjdzie nam się wcielić w detektywa pozbawionego pamięci, który rozwiązać musi zagadkę morderstwa.
But when I arrived here, all the other rooms were taken, so I had to build.
In a fierce discharge of masculine energy, someone has ripped half the faucet off.
Jednocześnie musi poradzić sobie z wewnętrznymi demonami. W Disco Elysium gra się przede wszystkim czytając.
Was this not the same evil that founds empires and lays waste to cities, virile, uncaring towards delicate things?
Dużo rozmawiamy, by zdobywać kolejne poszlaki i wykonywać zadania poboczne. Nie uświadczymy tu akcji w klasycznym, growym znaczeniu.
Probably.
Wszystko tu dzieje się w swoim tempie, by gracz mógł pochłaniać atmosferę. Elementy RPG pojawiają się w trakcie dialogów, bo powodzenie niektórych kwestii uzależnione jest od statystyk bohatera przekładających się na umiejętności.
Dzięki nim możemy przekonać rozmówcę do swoich racji.
Logic error.
Lub wręcz przeciwnie, bo jeśli się nie uda, to jeszcze trudniej będzie zdobyć użyteczne
She's not sleeping right now.
Trying to snuff me out.
informacje. Disco Elysium oferuje niespotykany nigdzie klimat, który warto doświadczyć samemu.
Clever with me, pig. Clever.
Więcej o grze powiedziałem w poświęconym jej materiale. I to tyle. To był dla mnie bardzo skromny gamingowy rok, choć miałem okazję zapoznać się z dwoma perełkami. Najbliższe 12 miesięcy jednak zapowiada się ciekawiej i liczę, że zaskoczą mnie fajnymi produkcjami. Dajcie znać, jak wam minął rok 2022. Mi z kolei na koniec nie pozostaje nic innego, jak życzyć wam udanego Sylwestra i szczęśliwego nowego roku. Do usłyszenia.